Cześć wszystkim! Wojtek Bielecki, blog Bielecki-ES. Zapraszam Was do bardzo szybkiego podsumowania mojego fit wyzwania w miesiącu kwietniu, a właściwie jego pierwszego tygodnia. W bardzo szybkim skrócie, na czym polega wyzwanie? To, co sobie założyłem w tym miesiącu, to połączenie powiedzmy, że wysiłku cardio z odrobiną treningu siłowego. Jeżeli chodzi o tą część cardio, bieg bokserski w 10 rundach po 2 minuty z minutową przerwą. Kolejna ważna rzecz to były dwa ćwiczenia, można powiedzieć, że siłowe, bo pompki, 500 pompek dziennie plus 500 powiedzmy wioseł, tak to nazwijmy, z tym, że wiosła z wykorzystaniem elastycznej gumy. I już w tym momencie Was uprzedzam, że musiałem ten plan dość mocno zmodyfikować, bo 10 rund biegu bokserskiego po 2 minuty nawet nie za bardzo powodowały, że mojemu ciału podnosiła się temperatura i nawet nie zaczynam się zbytnio pocić. Tak więc dorzuciłem już w tym momencie po drugim dniu treningu kolejnych 5 rund i w tym momencie jest to 15 rund razy 2 minuty z minutową przerwą i w międzyczasie w ciągu dnia realizowany trening siłowy, czyli 500 pompek sumarycznie plus 500 wioseł realizowanych w 10 tak jakby seriach po 50 razy. Jeżeli chodzi o wagę, waga drgnęła minimalnie w dół, mniej więcej 0,4-0,5 kg i teraz już oscyluje w granicach 87,4, 87, tak, 87 i 4, 87,5. Tak więc powolutku spada. Założenie na ten miesiąc, przypomnę Wam, że to jest mniej więcej 2-2,5 kg. Nie chcę obiecywać sobie więcej. Jeżeli uzyskam lepszy rezultat, wiadomo, będzie to większy bonus, większa motywacja dla mnie, ale faktycznie tak nie napinam się na to, żeby to koniecznie osiągnąć. I tak już zbiłem ponad 20 kg z pierwotnej mojej wagi, która jeszcze była w okolicach połowy grudnia, tak więc sukces jest gigantyczny. Jeżeli chodzi o przemianę ciała, teraz już tak naprawdę zostało dograć szczegóły. Więcej oczywiście będzie można o tym poczytać na blogu. Tymczasem zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, dzielenia się tym materiałem z innymi, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!